Kiedy ostatnio oglądałem porąbane recenzje, strasznie rozbolała mnie głowa, ale przyszła moja koleżanka i poradziła mi, co mam wziąć.
Weź spier... Wiem, że mogę jej zaufać, ponieważ to samo powiedział jej lekarz. Boli cię głowa? Weź spier...
Bo z kraju mataczy, to my Polacy. Bo z kraju bez pracy, to my Polacy. Tu żyjąc walczy, to my Polacy.
My name is Alex Mercer. I'm the reason for all of this. They call me a killer, a monster, a terrorist. I'm all of these things.
Co się stanie, gdy połączymy trzy gry? GTA, Spidermana i Hulka. Powiem tylko jedno. Rozpierdol do kwadratu.
3 weeks ago, someone released a lethal virus in Penn Station. I woke up in a morgue.
A otrzymujemy to wszystko pięknie zapakowane w płytce CD na komputer, znanej pod tytułem Prototype.
Come this to me, and I'm gonna make 'em pay.
Tak, wiem, lekko przesadzam, ale jeżeli wczujemy się w grę, potrafimy przesiadać nad nią dobre kilka godzin. Jedyne minusy tego całego magnetyzmu są następujące. Ciągłe uczucie pragnienia, zjebana ostrość w obu oczach, zapuszczenie swojej formy sprawnościowej, rozpierdol mózgu. Więc jak widzicie, warto.
Where's your commanding officer? Sir, he's in Times Square. I'll call for transport. That won't be necessary.
Może na początek omówimy fabułę. No tak, dorosły, około 20-letni naukowiec Alex Mercer chce się dowiedzieć, co mu się stało. Stał się chodzącym wirusem! I to wcale nie jest spoiler, gdyż po pierwszych 5 minutach gry da się to stwierdzić. Wierzcie mi, największy debil mógłby to stwierdzić. Fabuła jest jak dla mnie do ogarnięcia. A musiałem oglądać na YouTubie tą samą scenkę chyba z 50 razy. Zwłaszcza na końcu, ale do tego dojdziemy swoim tempem. Czas, aby przejść do rozgrywki. W całkiem pierwszej misji pokazowej otrzymujemy wszystkie moce dostępne w grze. Po niej tracimy je, a historia bohatera zaczyna się od nowa. Mocy jest 5. Pazury, młotopięść, większa masa mięśniowa, macki i najlepsze ostrze! Możemy także konsumować swoich przeciwników, aby odrodziło nam się życie. I odrodził się również pasek krytycznej masy. Specjalnie oznaczone postacie oznaczają ważne DNA, po którym skonsumowaniu otrzymujemy ukryty film z życia obiadu <clears throat> ofiary. Czas na dźwięki! Tak szczerze mówiąc, nie mamy za wielu utworów w tej grze do wysłuchania, gdyż aktywują się one dopiero gdy zacznie się rozpierdol. A na dźwięki takie jak szelest powietrza, czy też dźwięki potworów są i warte uwagi. Dalsze instrukcje przekaże mój współprowadzący Kwasior1.
Kurde, nie to nagranie. No to tak, może teraz... No teraz zajmiemy się tym, no. Jak coś się nazywało? No tak, interfejsem. Chyba. Więc tak. W lewym dolnym rogu posiadamy minimapę, sensor podejrzenia oraz obecnym stanem transformacji. No to może po kolei.
Minimapka. Jaki idiota nie wie, co to jest? Sensor podejrzenia. Zerżnięte z asasyna! Ale powiem o nim. Im bardziej zachowujesz się jak poje psychol, tym żółty pasek podnosi się. Obecny status transformacji pokazuje, kim teraz jesteś i czym możesz się stać. Aleksem, żołnierzem, jak i zwykłym cywilem. Natomiast w lewym górnym rogu znajdziemy pasek życia oraz w późniejszych fazach gry pasek krytycznej masy. Życie. Kto tego kurna nie wie? Krytyczna masa. Jest ona nam potrzebna do wyzwolenia Dewastatora, a Dewastator jest potrzebny, by wywołać rozpier. Jak niektórzy mogą zauważyć, w pośrodku, tak gdzieś trochę w górę ekranu, widać małą niebieską strzałkę. Jest to drogowskazywacz. Na samym końcu omówimy plusy i minusy. Dobra grafika, dobry pomysł na grę, niezły rozpier. Zaje protagonista, lekki klimat grozy podczas grania w nocy <laughs> oraz minusy. Często wyskakujące bugi na komputerze, lekko zje kontrolki, monotonne walki z bossami. I tu mi nie mówcie, że was bossowie nie wkurzali. Podać przykład? Elizabeth Green oraz ostatni boss, czyli Supreme Hunter. To na tyle z mojej strony, więc czas na podsumowanie.